Siemano, ja jestem Kasteusz i w dzisiejszym odcinku yy, trolujemy dalej na serwerach five M. Dobra. Ja tu widzę fajną furkę. Jak będzie otwarte, to będzie fajnie. Idziemy zakosić. Próbujemy. Kurde, gościu w środku jest. To głupia sprawa.
Siema.
Siema, po ile kupiłeś to auto?
No, milion sto.
Milion sto? Okej.
Tak, milion sto. A czemu jedziesz autobusem?
Nie mam czym jeździć.
A, no dobra.
Ale możesz mi dać pieniądze, nie?
A nie.
No to szkoda.
You just fucking walked straight into me.
Co? Jakim... Co? Chodź ze mną. Chodź, rudy śmierdzielu, ty chodź. Chodź. Wracaj.
Ała! Ała, kur...
Co?
Ała!
Co? Co się stało? Ej!
No kur... Potrąciłeś mnie.
Ja?
Co?
Ja?
No kur... A gdzie ty jedziesz?
No, ja, ja, no jak cię potrąciłem?
No kur... Także kur... Byłem, no, albo ty wjechałeś kur... Tem.
Nie. Ty się ładujesz w gips.
Spierda... Dobra.
Nie wyzywaj mnie. Jestem z mafii. Słyszałeś, frajerze? Zniszczę cię. Jest straszne lagi na tym serwerze. Rozjedziemy ich.
Co to robisz?
Co?
Czemu rozjeżdżasz liny?
Jak, co rozjeżdżam?
Weź, weź się ogarnij.
Ale co?
A stój!
Co się stało?
Bijemy się?
Co ty robisz? No?
Ja się pytam, ty chodzić nie umiesz, wchodzisz mi pod koła, ty.
Nie. To jest miejsce publiczne, w tych miejscu nie możesz jeździć samochodem. Jedyne miejsce, w którym możesz jeździć samochodem, to tutaj jest ten zajazd.
<laughs> Jeszcze go potrącił. Otwarte?
Tylko wiesz, piętnaście milionów to trochę jest.
Oj. No. Okej. Oj,
Po co to robisz? Po co to robisz?
Ty po co to robisz, ty frajerze jeden? No po co to robisz? Co?
Po co to robisz?
No po co to robisz?
Łapy.
A co
Raz, dwa.
Podnoszę, ty spokojnie, co?
Łapy.
Ładna... Ładna ta w ogóle, samochód ładny. Tego ma...
Dobrze, tam już czeka pana auto. Tam
Oj, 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 oj.
Pana auto czeka już pod moim domem.
Łapy podnieś.
Co?
Raz, dwa.
Ty się nie postraj, ty.
Ostatnie moje słowo. Jeszcze raz opuścisz ręce, masz kulkę, no nie?
No nie.
W tym sklepie nie można, weź w gotku i...
Mhm. Fajnie. Stracony czas tylko, ale dobra. Fajnego Mercedesa miałem, rozwalili mi całego i ja będę teraz ciężarówką jeździł. No to jest na pewno nie, nie mogę.
Dobra, wypierdzielaj z tą śmieciarką.
Poczekaj, poczekaj.
Jaką śmieciarką?
Dobra, nie, ja...
To w niego napi...
Nie wiem, ja z tasera w opony.
Czemu wyjeba?
Okej.
Ja strzelałem po oponach.
Siema.
No to co ja mam z tym zrobić?
Pojechać ze mną na Baśkę do szpitala. Taka rada.
Oj, nie wiem.
Dlaczego?
Nie zasłużyłeś.
Zasłużyłem, dobra, jedź, nie gadaj, nie rób głupstw. Bo ja jestem z mafii, mafia cię dojedzie, więc...
Czemu? Chłopie, masz fryzurę jak jakiś debil kompletny.
Ale, ale co, ale co ty masz do mojej fryzury?
No mam do ciebie dużo bardzo.
Tam jedna amunicja jest ponad tysiąc, tysiąc pięćset chyba.
Kurwa. No, świnia, fryzura debilna,
Coś takiego.
A serio chcesz tego kupić?
ryj debilny.
No ten bek to był, wiesz, na mordę tobie.
Bo ja tanie strasznie
Pobudzeniowy, no.
Tak? No to stamy lecisz.
Tak?
Jedziemy moim autkiem super. Biorę cię.
Stamy lecę?
Nie.
No to co mówisz?
Może zobaczę. Witam.
Witam serdecznie. Proszę puścić pacjenta.
Przywiozłem jakiegoś kurdupla.
Uuu, ja. Kurdupla, dobra. A ma przesrane.
Tylko że jest groźny, co nie?
Dzięki. Dobra, i teraz padamy.
Miał głos jak czochu.
Głos jak czołg? Pato. Jak zamknął. Nie no, zamknął to. Otwieraj tego kłada, albo cię zniszczę, moja mafia cię dojedzie.
Możesz mi obciągnąć jedynie, kur...
Mogę? Co mogę, frajerze?
Obciągnąć.
Chodź, wracaj, chodź. Chodź, możemy się pobić, chodź, możemy się pobić.
Nie. Mas.
Tak?
Chodziło szpital Pillbox, a nie jakiś...
To dawaj.
No chodź.
No nie, no smacz, szmato zajeb...
Co?
Elo.
Wyjeba. Ty mi zniszczyłeś wioskę.
Elo, elo. Elo.
No widziałem, że mi zniszczyłeś wioskę, no to.
Zajebiście, zajebiście.
Dobrze, dobrze, frajerze jeba.
Ej, jakiego to ma buta?
Łatwo z takimi. I kto leży, kto gryzie piach? No ty gryziesz piach, frajerze jeden. Pluję ci tu na mordę, rozumiesz? Nie do zobaczenia.
Żartowałem. Nie idźcie, nie jedziesz.
Co ty robisz, kur... Zasrana.
Zamknij łeb.
No weź
Jakiś chłop się
No weź pierd... Ty kurwa.
spana.
Pierd... Ma to pierd... No wypierd... stąd.
Dobra, weź.
Pa, widzisz? Widzisz?
No.
Hajs ogarniasz.
Oj, sorry, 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 sorry.
Wyjazd mi z tego szpitala.
Pomagaj mu, po co mu pomagasz?
Ale co ty mi będziesz rozkazywać, co ja mam robić, co nie?
No bo będę. Bo ja tu jestem od rozkazywania.
No to spoko.
Wiem.
Se wyjdź. Lewa, prawa.
Mogę teraz ja go kurnąć.
Zostaw go, młody.
Co?
Oj, oj, dzieciaczek.
Kurwa, leżą na podłodze.
Przed chwilą leżałeś.
Znaczy, kurwa, są za, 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 nie wiem.
Za, za, y, y. No.
Siema. O nie, nie bombcie mnie, proszę.
Cały czas.
Ej, Miśku, Miśku, poddasz się na napad?
Ej.
Się pod...
Siadaj.
Misiek, podaj się. Wysiadasz, wysiadasz. Z rączkami w górze.
No już, wysiadam, wysiadam.
Stój. No stój.
Nie, patrz, patrz, patrz. Patrz to, a jaki zabijaka. Zabijaka. Mówię, zabijaka. Ci zabijaki to są. Majsterzy. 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 Próbowali zabić, a im nie wyszło. O, tu są majsterzy. Patrz. Majster, po prostu majster. No to byli majsterzy strzelania. Majster. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za ten odcinek i do następnego.
Młodej mafii, jeszcze był Hubercik, to już tak.
No, i byli super majsterami. Siema.